Witam, pora wziąć się za przepotężny odcinek z openingu darmowego, to trzeba podkreślić. I już na wstępie wjeżdżamy z kulami Clasha. Ciężko były zdobywane, więc trzeba je otworzyć oczywiście. I mamy Yoricka z pierwszego. Wjeżdżamy od razu z drugą. Mamy całe trzy orbiki, co prawda no takie średnie, bo no nie były wygrane, nie będę oszukiwał, że nie były wygrane. Więc chociaż z jednego wypadł skin, za resztę niestety jakieś totemy. No i mamy do otwarcia 25 skrzynek, ale pierw sobie weźmiemy tą doskonałą. Sprawdźmy, co z niej wypadnie. El Macho Mundo! Dobrze, może być. I teraz sobie otworzymy od razu 10 skrzyneczek. Oby jak najmniej postaci, no ale od tego zaczynamy. O, Akshanik, zarąbiście. Projekt Jean. Też spoko skinek. Kennen Karateka. Mam tego skinka, raczej nie jest jakiś wyborny. Rozrywkowa Tristana, to mi się podoba. Ashka. Illaoi, kozacko. Panteon Pogromca Zombie. Ikona do kartusika. Ej, mam ją chyba, to na pomarańczową esencję pójdzie. O, 10 mitycznej. I łap mój pieniądz. Dobra, otwórzmy sobie tutaj te trzy, bo tak wiszą mi tutaj niepotrzebnie. Coś czuję. O, cybernetyczna Riven. Totem Mistrzostw 2018. Troszkę mało aktualny, ale dobra. Kolejne 10 skrzyneczek. Let's go, let's go, let's go. Laguje, czyli to będzie coś zarąbistego. Tutaj same ultimate skiny będą. No ale zaczynamy od Zaka i Singeda. I Renaty. Ej, i na opak. Mam. Na pewno nie Vel'Koz. Kozacko, robimy tego skina. Kindred Mrocznego Ognia. I Lee Sin Boska Pięść. Pierwszy legendarny. Proszę Państwa, co tu się dzieje, ale emocje. Jak na grzybobraniu. Znaczy, kolejny skin do Riven. I Lux. Nie no, ta Lux to ma tyle skinów. Nie podoba mi się to. I ostatnia skrzyneczka, taka, że tak powiem, darmowa. No i 150 esencji, zawsze coś. Zrobimy bonus dla was. Otworzymy odłamek losowej skórki. Pyk. Z mitycznej esencji. Zobaczymy, co to będzie. Piekielny Mordekaiser. No i było warto. No i było warto. Dobra. I orbiki po kolei. Kosmiczny Pirat Gangplank. Wytworny Malzahar mam. Nic ciekawego. Lecimy z kolejną. Tajny agent Xin Zhao. No raczej go nie zrobię, ale spoko. Xerath Arkanów, tak jest! Xerath! Tyle czasu czekałem na skina do Xeratha, że to jest po prostu insane. A stwierdziłem, że już na ligę... O, torba! Stwierdziłem, że już nie wydaję na ligę pieniążków, więc no fajnie, że wypadł. I cybernetyczny Shen.
Ale mamy jeszcze jeden orbik. I Yasuo Krwawego Księżyca, no szanujmy się. Nie będziemy raczej skina do Yasuo robić, bo to jest postać dla psychopatów. FPX Thresh. Thresha mam dwa skiny i Księżycowy Strażnik Nasus, którego już mam. Lux Kosmos! No, w sumie czym ja się tutaj emocjonuję, jak mam z 15 skinów do Lux już. Wszystkie oczywiście wykraftowane, żaden nie był kupiony, nie? Dobra. Czy coś tu mogę jeszcze rolnąć tak na koniec, żeby podsumować to? Wymień na losową trwałą skórkę. Te tańsze wymieniam, bo te droższe to... Nie, Vel'Koza będę raczej robił. Yorick jest za 975. Oj, dobra, tego Mordekaisera możemy walnąć. I jeszcze jeden skinek. I takim soczystym, że tak powiem, zrolowaniem zakończymy ten opening. Ale jest jakiś tańszy? Ta Soraka chyba jest tania, tak? Ile ona jest? No, za 975, ale nie ma nic tańszego z tego co widzę. Tego Vel'Koza chcę robić, więc go nie liczę. Więc no, prawdopodobnie tak to musi wjechać. Nie no. Cofnijmy, Yasuo wrzućmy. Miejmy trochę godności. I rolka, pyk! Pyk, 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 pyk! I Ivern astronauta! Genialnie! Ale chyba wjeżdża Iwernik dzisiaj do lasu. No, coś tak czuję. Iwernika bardzo lubię. Dobra, to by było na tyle. Ja sobie już pokraftuję te skinki. Pamiętajcie, subiki na 1000 lajków będzie normalnie tak o giveaway na kosę. Pozdro 600 z fartem, elo elo.